Hej, hej, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na update'cik mojego baniaczka trzysta litrów. Słuchajcie, mamy to, stało się, jest pierwszy krok milowy tego kanału na YouTube, chociaż nigdy nie, powiem szczerze, nie zamierzałem tutaj nie wiadomo co robić. No aczkolwiek przez ten ostatni rok czasu działalności baniaka trzysta litrów przybyło nam, proszę Państwa, prawie osiemset pięćdziesiąt subów i w tym momencie, w tym tygodniu właśnie to się stało, przekroczyliśmy magiczną barierę tysiąca subów, także bardzo serdecznie Wam dziękuję, dzięki Wam za wsparcie, dzięki za komentarze, dzięki, że jesteście, że lajkujecie, że oglądacie te filmiki, bo to naprawdę bardzo wiele dla mnie znaczy. Jak widzę po prostu te dyskusje pod filmami, widzę, ile lajków dajecie, łapek w górę, ile osób ogląda te filmiki, to naprawdę aż fajnie, przytulnie się ciepło robi na serduchu. No i powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo cieszy mnie też sposób, w jaki odbywają się dyskusje, mimo tego, że co po niektórzy mają odmienne zdanie, bądź też różne zauważki do tego, co mówię. Zawsze to w bardzo fajny, kulturalny sposób przebiega. Także dyskusje wszystkie są prowadzone super i to mi się podoba, że też ta nasza taka mała społeczność, która tutaj wyrosła wokół mojego kanału, to też są ludzie, którzy potrafią rozmawiać, potrafią słuchać, potrafią docenić, no i też potrafią prezentować swoje zdanie, ale nie na zasadzie, że tak, bo tak, tylko po prostu fajnie uargumentować, poddać pod dyskusję pewne rzeczy. No i o to właśnie w tym wszystkim chodzi, tak? Nie chodzi o to, żeby kogoś wyzywać, żeby kogoś krytykować z góry, na przykład mówiąc, że a to twoje nawożenie to wszystko gówno prawda, bo to wcale nie działa. Koniec, kropka komentarza. Także takie komentarze też zdarzały się na początku działalności kanału, ale powiem Wam szczerze, że takie komentarze od razu są banowane i nie liczcie na to, że takie komentarze będą się pojawiać pod filmikami, bo one będą na bieżąco usuwane. Także cenię sobie ludzi, którzy potrafią zaprezentować swoje zdanie, potrafią wdać się w dyskusję, ale merytorycznie uargumentować bez jakichkolwiek podtekstów, wyzwisk i tak dalej, bo naprawdę mi się fajnie z takimi ludźmi gada. Wielu też subskrybentów, którzy na początku dość ostentacyjnie prezentowali swoje zdanie, że tak powiem, na temat rzeczy, które tutaj przedstawiam na moim kanale. Wcześniej właśnie nie było subskrybentami, a potem takimi też się stało, także bardzo się cieszę, że udało nam się dojść do jakiegoś wspólnego porozumienia. No i że daliście suba, no to jest dla mnie największe, że tak powiem, uznanie z waszej strony. Także super, cieszę się bardzo, że udało nam się ten pierwszy krok zrobić. Tysiąc subów, no to powiem wam szczerze, że wow, po prostu czacha dymi. Nigdy nie przypuszczałem, że to wszystko się tak rozwinie. No i powiem wam szczerze, że naprawdę, naprawdę mega, mega się cieszę, że jesteście tutaj ze mną, że oglądacie te filmiki, że je łapkujecie i udostępniacie dalej. No będę się powtarzał, no ale powiem wam szczerze, że to jest naprawdę duże emocje tutaj z tym wszystkim związane. I tak się zastanawiałem też, czy wam dzisiaj nagrać ten filmik, dlatego że dokonałem zakupu kilku roślinek. Troszeczkę white przyjedzie do mnie, troszeczkę gold przyjedzie do mnie, a także jeszcze parę innych i one dopiero będą u mnie jutro, no bo to wiadomo, początek tygodnia, nikt nie wysyła roślinek na weekend. Także będziecie mieli dwa filmiki, dzisiaj jeden, powiedzmy taki filmik podziękowanie, tudzież update kanału, a jutro będziecie mieli filmik, jak mi się uda, jak nie jutro, to w środę będziecie mieli filmik już z nowymi zaplantowanymi roślinkami. No, także tak to się tutaj wszystko nam prezentuje. Proszę bardzo, rok czasu minął, no właściwie półtora roku od założenia, no nie, może jeszcze nie półtora roku, bo półtora roku to by było w czerwcu, ale powiedzmy rok i pięć miesięcy nam minęło od założenia tego baniaka i powiem Wam szczerze, że tak jak na sześćset pięćdziesiąt subów zrobiłem taki timelapse, jak to wszystko wyglądało, też sobie siedziałem w ostatnim czasie i przeglądałem zdjęcia na komórce tych moich różnych aranżacji, jakie były w międzyczasie w tym zbiorniczku. No i powiem Wam szczerze, że dorzuciłem do tego jeszcze trochę zbiorników z forów akwarystycznych i mam tutaj już taką aranżację, którą Wam zaprezentuję w najbliższym czasie. Jak tylko te roślinki troszeczkę podrosną. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj coś ciekawego, fajnego wymyśleć. No i potem zobaczymy, co będzie dalej. Może wystartujemy z jeszcze jednym baniaczkiem, z jakąś kosteczką małą. Chciałem Wam zrobić taką serię, tu już pewnie też się powtarzam, ale teraz to już nie będę miał wyjścia, będę musiał Wam tą serię zrobić. Od A do Z, od podstaw, Jak to się ma tutaj z zakładaniem akwarium roślinnego? Co trzeba wziąć pod uwagę, jak to wszystko, jak to wszystko trzeba sobie tutaj skomponować. O, patrzcie, jakaś cholera tam lata po akwarium. Jakiś korzeń gdzieś tam się urwał. Dobra, mniejsza o to. Co musicie wiedzieć, co musicie kupić, ewentualnie zrobić wasz, wam też taki kosztorys cenowy, jak to by się tutaj kształtowało, powiedzmy dla zbiornika kostki, dla zbiornika takiego średniego, czyli od stu do dwustu, do dwustu litrów i dla takiego zbiornika już większego, czyli trzysta i więcej. Także taki kosztorys na pewno byłby fajną sprawą do zrobienia. Na pewno fajną sprawą byłoby też opisanie podstawowych roślinek, jakie bym Wam polecał tutaj na, na start zbiornika i tak dalej, a także podejście do samego startu, czyli od momentu położenia, właściwie zakupu zbiornika, poprzez właśnie położenie substratu, zakupu różnych, że tak powiem, rzeczy mechanicznych do akwarium, po biologię i jak to wszystko tam układać, tak jak ja bym to już teraz po tym półtora roku doświadczenia na dużym zbiorniku, jak ja bym to wszystko tutaj zaaranżował i wystartował od nowa. Może Wam też coś zaświta, jak Wam powiem, że chociażby zastosowanie Vulcano Mineral pod substrat, aby sobie po prostu popodnosić poszczególne partie akwarium wzwyż, żeby tyle tego substratu nie sypać, co też jest oczywiście dla nas tutaj bardzo fajnym filtrem biologicznym, bo jeżeli sobie weźmiemy pod uwagę, że taki Vulcano Mineral, czyli po prostu lawa wulkaniczna, będzie na tym najniższym stopniu podłoża i przykryjemy to substratem, to stworzy się nam jak gdyby już w samym baniaku taki porządny filtr biologiczny, który będzie bardzo dużo rzeczy nam z baniaczka wyłapywał, czyli cały ten syf, który się zbiera i tak dalej. Słuchajcie, dalej byśmy przeszli sobie do oświetlenia. Zrobilibyśmy sobie też filmik na temat C O dwa jeszcze raz, taki już porządny z całą techniką. I zrobilibyśmy sobie też filmik odnośnie nawożenia, dlatego że ja też tutaj cały czas eksperymentuję, różne fajne pomysły też dostaję. Powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi <clears throat> o pytania odnośnie nawożenia, to może właśnie w tym filmiku, który będzie jutro albo w pojutrze się wypowiem, <clears throat> dlatego że to bardziej z roślinkami się tam będzie wiązać. A dzisiaj chciałbym tylko tak ogólnie, update'owo, podziękowawczo, że tak powiem, ten filmik tutaj Wam zaprezentować.
Także odnośnie nawożenia różne osoby się tutaj odzywają, ja też, że tak powiem, różnych bardzo doświadczonych forumowiczów też pytam się, co robią, jak robią, żeby tego pyłu nie było na szybach, bo tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, jedyna rzecz, jaka mnie tutaj drażni w tym akwarium, to nie są jakieś, kurde, nie wiadomo jaki wysyp glonów i tak dalej, tylko po prostu zwykły pył, który na szybach mi się pojawia i z czasem przenosi się na roślinki typu właśnie alternatery, typu Lobelia cardinalis mini albo Ludwigia White, ale tutaj koleżanka, że tak powiem, która też dośle mi roślinki jutro, powiedziała mi, że nie mam co się martwić, bo White to po prostu łapie wszystko, co możliwe, więc no to jest ciężka roślinka i trzeba mieć naprawdę idealne warunki w zbiorniczku, żeby ta roślinka nam po dwóch, trzech miesiącach nie zrobiła się green. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie. Bardzo też ciekawe, cenne uwagi odnośnie nawożenia żelazem i stosunku manganu do żelaza, także zobaczymy, też tą teorię sprawdzam. Pozwoliłem sobie już to, że tak powiem, od razu wcielić w życie, lejąc troszeczkę więcej żelaza niż mikro w odpowiednim stosunku i zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. W woli update'u jeszcze szybciutko Wam tylko powiem, że martwiłem się o toninę Belem, która niestety chyba nam ducha wyzionie i się wyprowadzi, ale mam nadzieję, że przyjadą jakieś nowe sadzonki. Martwiłem się też o toninę Gigant. Powiem Wam szczerze, że może teraz tutaj tak nie widać, ale za to tam z boku odbijają się w szybce już pierwsze takie porządne odrosty, które startują i to dosyć mocno od zera, także mam nadzieję, że tutaj gigant nam się fajnie rozrośnie, tym bardziej, że jutro też dwie lub trzy sadzonki giganta jeszcze do mnie dojadą, no i będzie wtedy zupełnie inaczej to wyglądało. Co do Heńka, to powiem Wam szczerze, że tutaj kirysy podziałały łącznie z innymi rybkami, także to, co się stało, to widzicie. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Hygrophila araguja, no tak jak widzicie, fajnie sobie rośnie, bardzo fajnie też udało mi się powybarwiać Limnofilę Aromatica Mini, która też takich pomału brązowo bordowych kolorów dostaje na szczytach. No, w sumie fajnie to wygląda, nie wiedziałem, że można w ten sposób tą roślinkę wybarwić, chociaż jeżeli idzie wybarwić tą większą wersję, to pewnie mniejszą też idzie wybarwić na takie brązowo, że tak powiem, bordowe szczyty. Także tak to wygląda. Też jeżeli chodzi o Rotale Sunset, tutaj to są jeszcze dwie, dwa czy trzy szczepka. No i jak widzicie, ona też po zastosowaniu tutaj troszeczkę innego nawożenia mikro żelaza, no coraz niżej się wybarwia na czerwono, bo te czubki zawsze czerwone były. Zobaczcie też wszystkie odrosty tutaj też idą bardzo ładnie w czerwony kolor. No jak wspomniałem tydzień temu, tych roślinek na razie wydaje się, że jest mało, bo one zostały bardzo mocno przetrzebione, no a chwilę czasu po prostu potrzebują, aby się podnieść. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, jak jutro dotrą do mnie roślinki. No, a tymczasem powiem Wam szczerze, że to chyba wszystko, co chciałem Wam w tym filmiku tutaj powiedzieć na tysiąc subskrypcji. Jeszcze raz bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za to, że jesteście, za to, że wspieracie ten kanał. No i mam nadzieję, że tych filmików będzie też więcej. Wiem, że to za, <laughs> za każdym razem to powtarzam, a potem się robi przerwa, no ale też musicie wziąć pod uwagę to, że, że też mam rodzinę i to jest jak gdyby rzecz taka, którą robię, że tak powiem sobie dodatkowo. Też mam pracę w trybie, że tak powiem, późno popołudniowo-nocnym, więc nie ma tego czasu takiego dodatkowego za bardzo, żeby też na spokojnie usiąść i tutaj nagrać filmik, no bo powiem Wam szczerze, że nagrywanie filmiku przy <laughs> dzieciarni, która lata, pomocnik jeden, drugi i trzeci, jeszcze z moim Westem, no to już w ogóle po prostu czasami nie idzie nic zrobić, a mam po pięć sześć podejść do filmu i po prostu szlag mnie wtedy trafia. Nie mam, nie mam siły po prostu tego montować i wrzucać pomontowany ten film. E, jeszcze jedna sprawa, tutaj jak widzicie nowa butelka, półtora litrowa wyleciała, bo już się skończyła. E, teraz mam butlę siedmiolitrową. E, dosyć duża ta butelka jest tutaj, siedmiolitrowa C O dwa, ale powiem Wam szczerze, że to była butla kupiona jeszcze dwa miesiące temu, jak zaczęła się cała pandemia z kowidem i tak dalej, nie można było nigdzie wyjeżdżać. No a ja już miałem praktycznie tą półtora litrówkę na trzy czwarte opróżnioną, więc mówię, no kurczę, nie pojadę, nigdzie nie załaduję, a nie wiadomo było, jak to wszystko się będzie toczyć dalej, więc musiałem niestety, zostałem zmuszony do tego, żeby zakupić większą butlę, a stwierdziłem, że, że taka akurat się opłaca, bo Cena między piątką a siódemką była chyba sto złotych na Allegro, więc wziąłem siódemkę. Zobaczymy, jak to będzie się spisywać, ile czasu nam potrzyma ta butla. Woli jeszcze update'u takiego szybkiego, co tutaj jeszcze dojdzie do tego zbiorniczka. Tak jak Wam wspominałem w poprzednim filmiku, dojdzie na pewno pompka na nawozy. Także pompeczkę sobie tutaj do, dorzucimy i dojdzie mi też dyfuzor narurowy, żeby te bąbelki mi tutaj nie śmigały po akwarium, tylko po prostu wepnę go w Unimaxa dwieście pięćdziesiąt i tam podepnę też, tam podepnę też wężyk z dwutlenkiem węgla, żeby to wszystko w tym dyfuzorze było rozrobione i już gaz razem rozrobiony z wodą dostawał się do zbiorniczka. Także tyle w woli update'ów. Jeżeli chodzi o, o oświetlenie, to tutaj z tego co pamiętam nic się nie zmieniło, poza tym, że chyba teraz mam dwa Groluxy i dwa Aquastary, osiem sześć pięć i osiemset trzydzieści, bo też ktoś się o to pytał. Więc tak to na tą chwilę wygląda. Szukam też jakiejś takiej porządnej lampy sześć razy pięćdziesiąt cztery, bo w tej chwili mam czwórkę i dwójkę, a przydałoby się sześć razy pięćdziesiąt cztery albo do tej czwórki dokupić jeszcze trzy razy pięćdziesiąt cztery, tak żeby było w sumie siedem razy pięćdziesiąt cztery na tym akwarium. Myślę, że wtedy byłoby optymalne ustawienie światła z tego wszystkiego i wtedy to też odpowiednia ilość światła byłaby podana do tych roślin. Zobaczymy, jak to tutaj wszystko nam podziała. Na razie czekam z niecierpliwością na to, co jutro do mnie przyjdzie. No i co? Zapraszam Was w takim razie na kolejny filmik we wtorek lub w środę. Trzymajcie się. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za wsparcie. Klikajcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmiku. Pa, pa, hej!